W pożarze spłonął dach i wnętrze przywiezionej z Huculszczyzny 200-letniej drewnianej chaty. W środku znajdowały się przedmioty przybliżające kulturę Polaków Zagłębia Borysławskiego oraz ich sąsiadów. Krajoznawca z Borysławia gromadził je od 20 lat.
Stało się w momencie, wybiegł z chałupy kolegi syn, powiedział, że się pali chałupa. Dalej ja tak cząstkowo pamiętam, cząstkowo nie, bo byłem w takim szoku, że mi mowę nawet, chciałem coś powiedzieć, mi po prostu nie szła mowa, odejmowało mi mowę. Przyjechała straż pożarna, przyjechała policja, ogromne straty w środku, bardzo dużo pamiątek związanych z polskością, związaną faktycznie z naszym regionem, bojkowskie stroje, łemkowskie stroje, wołyńskie stroje bardzo dużo było, także wszystko spalone zostało. Cząstkowo tylko parę tam detali z jakiegoś, z koszuli czy coś. Obrazy wszystkie spalone, jeden obraz ocalał. Muzeum był żywy. Muzeum był po prostu, jakby powiedzieć, nikomu nie było zabronione coś wziąć do ręki. Mógł każdy sobie coś wziąć. Nie to, że nie to nie wolno, to nie wolno. Proszę, żarna to proszę sobie pomielić. Był warsztat już przygotowany prawie. Naczynie było namotane. Z 2 tygodnie siedzieliśmy, dopókiśmy namotali ten warsztat na nowe osnowy. Także był przygotowany do tkactwa. Każda rzecz, która tam była, to była do jakiejś historii przywiązana, tak jak dla mnie. Jak skądś ją przywiozłem, od kogoś kupiłem, ta rzecz mi o czymś gadała, życiem moim po prostu, jakby powiedzieć. Straty oceniam jako 20 lat swego życia.
Od 2 lat, zgodnie z decyzją miejscowych władz, oficjalna trasa turystyczna w Borysławiu rozpoczynała się właśnie od położonego w centrum miasta prywatnego muzeum Sergiusza Syłantiewa.
Карпатська хата є от такою родзинкою в місті Борислав.
Ta karpacka chata to taka perełka miasta Borysław i ten pożar zniszczył część naszej turystyki. Ludzie z całego świata przyjeżdżali tu, aby zobaczyć, jak żył i jak żyje Borysław. Było tam cenne dziedzictwo kulturowe i materialne.
Przyczyny pożaru wyjaśni policyjne śledztwo. Tymczasem ludzie z Ukrainy i z Polski rozpoczęli już zbiórkę pieniędzy na odbudowę karpackiej chaty w Borysławiu.
Коли до мене дівчина приїжджала, вона київлянка, своєю подругою, я їх водив розповідав їй.
Przywoziłem tu moich przyjaciół z Kijowa. To bardzo fajne miejsce. Tutaj można było dotknąć historii.
Це було таке класне туристичне місце, де можна сказати про історію.
Myślę, że jeśli wszyscy się dołączymy, to uda się odnowić ten wspaniały skansen.
Взагалі в міста Борислав дуже цікава історія.
Bardzo dużo znajomych się odezwało, bardzo dużo władza miasta się odezwała. No, wszystkim jestem bardzo, bardzo dziękuję w ogóle za pamięć, że nawet przychodzili i tak po prostu słowami podtrzymywali. Także to chyba najgłówniejsze.
Choć pan Sergiusz stracił efekty wielu lat swojej pracy, wierzy, że z pomocą ludzi dobrej woli skansen uda się odbudować.